Hej, kochani, witam was bardzo serdecznie w 21 vlogmasie. Nie patrzcie na to, jak moje włosy wyglądają, bo po prostu je umyłam, więc dlatego ostatnio tak często robię w sumie, że myję włosy w trakcie jakichś dłuższych przerw, cokolwiek, bo nie mieliśmy historii. To mówię, dobra, wykorzystam ten czas jakoś. Dzisiaj taka dość basic stylówka, ale uznałam, że nie chcę powtarzać znowu tych samych jakichś bluzek, cokolwiek i tak dalej, więc zachciało mi się tego, więc założyłam. I tyle. Ale dobra, nieważne. Lecimy ze słodkościami. Wczoraj był Kinderek, to nie wiem. Jeszcze Kinder Country się nie powtarzało w sumie chyba. W sensie się nie powtórzyło ostatnio, no bo się już wszystkie te powtórzyły 200 razy, nieważne. Dzisiaj 21 na Coiners. To na pewno nie jest Kinder Bueno, mi się wydaje, bo Kinder Bueno to jest spore, a ja to tak rozwaliłam dość. Nie wiem, czy to... O, teraz będzie widać. Dobra. Nieważne. I spróbujmy to otworzyć. Kinder Country. No, tak jak myślałam. Dzisiaj sobie zjem, niech będzie to Kinder Country. Ja sobie generalnie wybieram już teraz po prostu, co będę jeść, bo jednego dnia nic nie zjadłam, więc na przykład, poczekajcie, wczoraj chyba nie zjadłam, bo ja tak robię raczej, że biorę po prostu jakieś z nich, o, że jednego dnia nic nie zjadłam, o, i tutaj proszę mamy jeszcze. No i to po prostu sobie 25 zjem czy coś. Wiecie, jakby to nie przepadnie, to nie zginie, nic się temu nie stanie, niech sobie będzie. Jeszcze jest w kalendarzu, ponieważ jakby jeszcze go nie skończyliśmy, więc tak. I w ogóle za chwilę święta, więc dzisiaj znowu takie malutkie okienko. Jestem ciekawa, czy to znowu będzie jakiś pyłek. Mi się wydaje, że jest to możliwe, bo jest tak samo ciężkie, więc chyba to będzie jakiś tam pyłek, ale to jest spoko, bo ja bardzo lubię jakieś pyłki na paznokciach. W ogóle tutaj leży ten z wczoraj. Tylko minus jest ich taki, że ich jest strasznie malutko. Naprawdę, na zasadzie tam wsypali. O, ja jeszcze nie widziałam, więc... Nie! Nie zrobili tego. To jest naprawdę tak nieprzydatna rzecz w tym kalendarzu, że nie wiem. Jakby to temperówka przydaje się do kredek. A ja wam zaraz pokażę, jaką kredkę dostaliśmy w tym kalendarzu. Uwaga, po kolei podusie. Ja w ogóle zawsze je tak stawiam, że jedna jest taka, druga jest taka. Tutaj mamy myłego Jaśka i on jest taki mięciutki. Dalej poduszka jest taka z czerwonymi elementami, a w ogóle kołdra.
To jest taka średnio świąteczna, bo ona ma tutaj takie kotwice, a tutaj ma gwiazdki, więc te gwiazdki są świąteczne, a to nie, ale dobra. Nieważne, niech już sobie tam będzie. Tutaj mam swoją maskę do spania, tą fajną, świąteczną. No i tutaj mam świeczuszkę, reniferka, choinkę, no i kubeczek od oliwki. I tak jeszcze mam. A i tutaj w ogóle są te dwie świeczuchy. Nie wiem, czy wam to pokazywałam, bo no, chcę wam w którymś vlogu pokazać, jak wygląda ten mój pokój, ale wtedy musi być, wiecie, jakoś perfekcyjnie czysto coś i po prostu wam pokażę, jak wygląda on za dnia, a jak w nocy, kiedy ładnie się tutaj świeci, bo tutaj też są lampeczki, ale one też są tak... One zostały powieszone po prostu tak na razie i one tak na razie to one się tak trzymają po prostu i są. Któregoś, może dzisiaj mi się uda je podpiąć tak jakoś ładniej, może z Oliwią coś, taśmą, bo chcę po prostu, żeby one się fajnie trzymały, bo teraz tak nie widać tego, ale o, na przykład zobaczcie, i to tak wszędzie jest, że on jest tak strasznie luźno i tak niefajnie to wygląda. Z daleka nie widać, ale na żywo w sumie widać, na żywo widać, no, że to jest takie... No ale łóżeczko coś tutaj no ładnie. Prawie bym zapomniała o foce, która jest tutaj 24 godziny na dobę przez cały rok i Mikołaj, który jest tylko w święta i no. To więc tak. I w ogóle ten Mikołaj ma z 12 lat, nie wiem, może więcej. I on jest taki fajny, tylko cały czas mu się ściąga ten pasek. Ale okej, i on jest taki fajny, milusi. Ostrość. I uwaga, poczekajcie, nie ta łapa. <laughs> Słyszeliście fragment, bo uznałam, że nie ma sensu, żeby przez 2 minuty tego słuchać, bo to mi się wydaje, że mniej więcej tak tyle gra. I chciałam powiedzieć ten fakt, że niestety on już mi się trochę psuje, ale nie wiem, co mam zrobić, bo jakby nie ma totalnie jak włożyć tam baterii i tak dalej, bo to jest po prostu wszyte te urządzonko i nie wiem, nie mam pomysłu. Bo wiecie, prawdopodobnie po prostu baterie są słabe czy coś. No ale no, cóż, zobaczymy. Jak coś wymyślę, to dam wam znać, ale wątpię, <laughs> więc w ogóle tutaj jest kolejny Mikołaj. <laughs> To więc no.
W ogóle tutaj mam tablicę, nie będę wam pokazywać tak ten, albo poczekajcie, tak chcę wam ją o tak. Starczy. Bo tutaj są zdjęcia z osobą, która nie chce się pokazywać, czyli z Oliwią, więc nie będę pokazywać całej. Ale no tak i co? I chciałam je wymienić na świąteczne i w ogóle, ale oczywiście nigdy nie mam czasu i tak dalej, więc po prostu wymienię sobie na nowy rok któregoś dnia. Właśnie wymienię sobie na Harry'ego Pottera. Uznałam, że tak sobie zrobię. No. Nawet już powybierałam zdjęcia jakieś tam z internetu, więc tak. Ja muszę rozczesać te włosy, ale mi się nie chce. Nieważne. Ja rozczeszę te włosy i jak coś będę robić, to dam wam znać. Dzisiaj trochę mam nadzieję, że będzie więcej się działo i tak dalej, trochę więcej pozytywnej energii, bo brakuje mi tego, żebym po prostu do was mówiła tak na luzie i tak dalej, z takim optymizmem i w ogóle, a nie na zasadzie otwieram kalendarze i przez 2 minuty się do was odzywam. Filmik ma 5 minut, z czego 3 minuty otwieram kalendarze. No po prostu. Tak. To jestem ja i moje życie. Taką miniaturkę sobie zrobię. A czemu nie? Coś pokazać, nie zwracajcie uwagi na rozwalone łóżko. Czysto. A, no i jeszcze jedna rzecz. Wspomnieniami wróciłam do dzieciństwa. O, teraz będzie widać. Gdyż sobie wydrukowałam po prostu taką świąteczną kolorowankę i zaczęłam ją kolorować. No. Nie mam jakiegoś talentu artystycznego, ale po prostu sobie wydrukowałam, żeby było, nie wiem, co z tym potem zrobię, ale miałam ochotę sobie pokolorować, więc sobie wydrukowałam, potem poprawię tak ładnie kontury, coś. No już pomału ten obrazek się zapełnia. Mam nadzieję, że jutro zdążę go zrobić do końca. I że będzie tak fajnie, będzie on ładny, taki kolorowy coś. <laughs> To więc tak. Naprawdę nie pamiętam, kiedy ostatni raz kolorowałam tak po prostu sama z siebie, a nie to, że coś, wiecie, tak do szkoły, czy coś, żeby ułatwić po prostu sobie jakiś rysunek do szkoły. Naprawdę sama dawno nie rysowałam, więc w sumie fajnie. Takie wspomnienia z dzieciństwa. O! To więc to tyle, co miałam wam do przekazania na tą chwilę. Może potem się coś zmieni? Na razie nie sądzę. A jakby co, to z tyłu to się świeci, to nie jest takie żółte na co dzień. To więc tak.
How can I feel the joy of being with you? How can I chase the pain away for good? Bliss is calling me.
Ja tutaj kolorowałam. Coś mi wzięło na kolorowanie. I w ogóle taka będzie neonowa obramóweczka, ale no tak.